Zrobimy dzisiaj pyszną przekąskę z kiełbaski, którą możecie kupić w każdym markecie. O taką. Ściągam z niej osłonkę. Kroję jak najdrobniej w kosteczkę. I teraz dodatki. Cebulka około 20 gramów, u mnie czerwona, siekam drobniutko. 20-30 gramów ogórka konserwowego. Siekam 20 gramów kaparów. Dodaję jedno żółtko, jedną łyżeczkę srirachy, jedną łyżeczkę musztardy dijon, jedną łyżeczkę sosu Worcester. Dodaję oliwę z oliwek, 2-3 łyżki, pieprz i odrobinę soli. Mieszam. Ona jest trochę jak takie surowe, dojrzewające salami. I gotowe. Jeszcze tylko grzaneczka i będzie pysznie.